Późne lato myślenickie Zarabie, w zieleni krzewów i drzew oraz złocie promieni słonecznych skąpane. Pierwsze wolne od pracy wrześniowe dni Anno Domini dwa tysiące dwudziestego drugiego na turniej Myślimira zarezerwowane. Średniowieczny klimat nad rzeką Rabą, gdzie osadę średniowieczną stworzono, by uczcić sześćset osiemdziesięciolecie lokacji miasta Myślenice.
Muzeum Niepodległości w Myślenicach, żeby uczcić właśnie ten jubileusz, zorganizowało w trzecie nony września roku pańskiego dwa tysiące dwudziestego drugiego turniej rycerski, czyli po staropolsku Igrzyska Rycerskie, żeby tutaj rycerze powalczyli, pokazali swój kunszt rycerski, swoją biegłość, spryt i siłę. No ale także, żeby tutaj ludzie, gawieć, ciżba, nasza kochana Myślenicka się dobrze bawiła.
Burgrabia Myślenic w imieniu pana kasztelana krakowskiego i dzierżyciela Myślenic, pana Jarosława Szlachetki, witam brać rycerską na pierwszym i daj Bóg nie ostatnim turnieju Myślimira.
Turniej Myślimira, czyli realizacja no, takiej idei turniejowej. Skąd te turnieje się wzięły i dlaczego właśnie ten turniej miejski organizujemy? Otóż pierwszy turniej na ziemiach polskich to jest rok tysiąc dwieście czterdziestym trzecim i on się odbył w Lwówku Śląskim. Organizował go książę Bolesław Rogatka, ale właśnie był organizowany w mieście. Zatem mimo tego, że te turnieje są kojarzone z zamkami, prawda, z jakimiś takimi włościami ziemskimi, to bardzo często właśnie miasta organizowały takie turnieje, zwłaszcza w późnym średniowieczu to już konkretnie władze miasta, samorząd miasta organizował turnieje w czternastym, piętnastym, szesnastym wieku, w którym brać udział mogli nie tylko rycerze, ale właściwie mieszczanie, którzy byli na tyle bogaci, żeby stać ich było na oporządzenie bitewne, na zbroje, pancerze i różnego rodzaju broń.
Rozmaite bractwa rycerskie, damy dworu, rycerze, giermkowie, średniowieczne namioty i liczne kramy, na których dóbr rozmaitych nie zabrakło. Była biżuteria, rzeźby, miody, nalewki, średniowieczne artefakty, literatura tematyczna. Było coś dla ciała i coś dla ducha. Atrakcji nie brakowało. Dla najmłodszych uczestników spotkania zorganizowano liczne gry i zabawy, w których udział ochoczo brały nie tylko dzieci, ale również ich rodzice. Każdy mógł stać się średniowiecznym skrybą, spróbować swych sił na warsztatach tkackich oraz wikliniarskich.
Atmosfera na Zarabiu zawsze jest wspaniała, a jeszcze szczególnie kiedy można przenieść się w średniowieczne czasy i w Myślenicach, o ile nie ma na obecną chwilę zamku, to przynajmniej jest drużyna rekonstrukcyjna, w pełni profesjonalna, e, która nawiązuje do tego okresu, e, z którego e, pochodzą Myślenice, z którego, e, można powiedzieć, na który datowana jest lokacja naszego miasta. No i dzisiaj pokazujemy to wszystko w sposób żywy, w sposób namacalny.
Zanim rycerskie walki, zanim średniowieczne pojedynki, licznie zgromadzonych zaproszono w świat ballad i romansów Adama Mickiewicza, czytanych między innymi przez aktorów grupy Misterium w ramach Narodowego Czytania dwa tysiące dwudziestego drugiego, zorganizowanego przez partnera turnieju, czyli Miejską Bibliotekę Publiczną w Myślenicach.
W tym roku było fantastycznie, w pięknych okolicznościach przyrody. Gościliśmy na turnieju Myślimira.
Serca mocniej zabiły, gdy na ubitej ziemi miecz w miecz, tarcza w tarczę, oko w oko zmierzyli się pierwsi rycerze.
Jest to turniej z jednej strony rekreacyjny, ale z drugiej jak najbardziej profesjonalny dla zawodowców, którzy zajmują się walkami rycerskimi, które to walki są de facto już taką gałęzią sportu w Polsce i na całym świecie. Rzeczywiście kilku bardzo dobrych takich fighterów tutaj do Myślenic przyjechało, nawet jeden jest mistrzem świata sprzed kilku lat. I tutaj takie turnieje bojowe to był turniej miecza i tarczy, gdzie polega to przede wszystkim na tym, tak, że w jednej ręce się ma tarczę, w drugiej miecz i, i tutaj są te punktowane uderzenia na korpus, ale nie w tarczy, bo tarczą się człowiek zasłania i wtedy punktu nie ma. No i drugi turniej to jest tur-, turniej miecza długiego, w takim już konwencji pojedynków czternasto-piętnastowiecznych, gdzie już takie miecze półtoraręczne wykuwano, czyli walczymy tutaj mieczem, którego, który się trzyma w obu rękach i bez tarczy.
Było widowiskowo i było na serio.
Walczących mieliśmy też na bardzo dobrym poziomie. Nie było ich pięćdziesięciu, ale mimo iż mniej walczących było niż na turnieju, nie wiem, w Ogrodzieńcu, to prezentowali bardzo dobry poziom.
W turniejach bojowych miecza i tarczy oraz miecza długiego udział wzięli rycerze z całej Polski.
No, no, poziom jest jak zwykle wysoki, no, jednak jest pewna zamknięta, e, określona liczba zawodników, którzy się pojawiają na, na turniejach, no, lepsi i gorsi. Tutaj reprezentacja jest całkiem mocna.
Turniej Myślimira okraszony został muzyką z epoki i średniowiecznymi tańcami.
Na turniejach nie widzi się tego zawsze, a na pewno nie na takim poziomie, jak, jak tutaj dziewczyny i chłopaki z kompanii Gryfitów tańczą.
Głód wrażeń był coraz większy, a skoro o głodzie, to oczywiście nie mogło zabraknąć smakowitej strawy, o którą zadbały niezastąpione koła gospodyń wiejskich. Nie lada zainteresowaniem cieszyły się również pokazy zręczności konnego rycerstwa.
Myśmy się, no, ćwiczyliśmy razem z końmi, odczulaliśmy je tak, żeby były spokojne. No, natomiast, tak jak już wcześniej wspomniałam, no to są zwierzęta i wiadomo, nie zawsze wyjdzie tak jak na treningach, jakbyśmy chcieli, żeby wyszło, no ale będziemy się starać i, <laughs> i pokazać to, jak kiedyś po prostu było. Staramy się też używać rekwizytów, tak jak dawniej.
Bardzo fajnie byliśmy wczoraj w tym Muzeum Niepodległości w Myślenicach, więc już trochę tam oś, wiedzę o Myślenicach mieliśmy. No i tutaj dostaliśmy informację, że właśnie jest ten turniej, można bardziej zgłębić wiedzę, nawet zobaczyć rycerzy.
To jest bardzo fajna inicjatywa. Też dla, dla dzieci mogą też poznać zwyczaje, jakie panowały dawniej. I wydaje mi się, że to jest bardzo fajna, fajny czas, żeby się spotkać i żeby powspominać, jak było dawniej.
W ramach turnieju odbyła się również bitwa, co przypadkowe nie jest, ponieważ no, w średniowieczu tak właśnie organizowano turnieje. Nie tylko jeśli chodzi o pojedynki na miecze czy pojedynki konne, konnego rycerstwa, ale właśnie taką pierwotną ideą w ogóle turnieju to było organizowanie takich próbnych bitew, tak zwane mele z języka francuskiego, z języka starofrancuskiego, choć w języku francuskim do dzisiaj to, to pojęcie funkcjonuje, można by je przetłumaczyć słowem ustawka, co się <laughs> może kojarzyć, prawda, współcześnie też z różnymi tematami, ale rzeczywiście jest to taka ustawiona bitwa między dwoma stronami tutaj rycerzy i często one były rozgrywane z takim scenariuszem według takiej narracji, na przykład rozgrywano turnieje wokół romansów arturiańskich, tak, i odgrywano jakiś romans, pieśń o róży na przykład, też takie tematy się pojawiały. No i u nas też jest tematyczna, tematyczna bitwa, tematyczne mele.
Stawili się licznie na plac bitwy i obiecali wytrwać w szyku, o ile burgrabia podniesie im żołd za oddaną służbę. Wszyscy gotowi do starcia? Stanęli oni oto do pojedynku. Taka była umowa.
Ta nasza opowieść nawiązuje do historii e, takiej legendarnej o rozbójnikach, którzy tutaj e, zasiedlili się, e, czy też można powiedzieć, wypadli diabłu spod ogona prosto w myślenickie lasy. E, I tutaj się zasiedlili, zdobyli zamek burgrabiego i ustanowili tu swoją siedzibę, gniazdo rozbójnickie, z którego wyprawiali się, żeby niszczyć chrześcijan e, i tutaj rabować kupców zmierzających z Węgier do Krakowa. I w tej bitwie naszej, takiej właśnie ułożonej, no zmierzy się rycerstwo okolicznych ziem, którzy przybyli tu na wezwanie burgrabiego myślenickiego, no żeby właśnie przegonić na cztery wiatry, może, może kogoś tam się uda w dyby zakuć, albo ich przegonić aż po same Węgry, żeby tu już więcej nie wracali i żeby oddali zamek panu burgrabiemu.
Finałowa bitwa rycerzy z rozbójnikami, huczna i zaskakująca w swym przebiegu, podobała się bardzo.
Wszystkim się podoba, jest kameralnie, jest przytulnie, mamy dobre sanitariaty. No, jest, jest super. Tutaj i świetne miejsce. Jest, troszkę ciągnie od rzeki, ale poza tym jest super. Turyści mają swoje wydzielone ścieżki, rekonstruktorzy mają swoje miejsce, czas na wszystko jest.
Życie nie jest takie szare, jest, jest, jest barwne i, i ma się znajomych, przyjaciół. Nie, nie można powiedzieć, żeby się miało za dużo czasu. Też spędza się wolny czas w sposób taki zdrowy, na powietrzu, śpimy pod namiotami, biwakujemy, bawimy się w swoim towarzystwie, jednocześnie dajemy jakieś pokazy umiejętności też, też ludziom, żeby mogli coś zobaczyć. Przybliżamy także historię, ponieważ jesteśmy przede wszystkim rekonstruktorami, więc stroje, zbroje, rzemiosło wszelakie wieków dawnych nie jest nam obce.
Opadł kurz turniejowej rywalizacji. Turniej Myślimira zapisał się złotymi zgłoskami na kartach myślenickiej historii. Wiwat Myślenice! Wiwat!
Mamy ogromną nadzieję, że myśleniczanom spodoba się ta inicjatywa, pokochają, umiłują średniowiecze i popularyzację historii w taki, można powiedzieć, nowoczesny sposób, która pokazuje właśnie w ten nowoczesny sposób te czasy zamierzchłe również. Jeśli się ta impreza zakorzeni i tutaj będzie miłe i, i korzystne odczucia będziemy mieć w stosunku do tego turnieju, to mam nadzieję, że będzie to impreza cykliczna.